Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem skomentować krótko akcję ukraińskich prowokatorów, którzy pomyśleli sobie, że są u siebie, którzy zaatakowali ambasadora Rosji, którego należy pomijać, należy wyciszać jego akcje, nie należy w ogóle zwracać na niego uwagi, a ukraińscy prowokatorzy w Polsce dostarczyli ruskim mediom na długie dni propagandy antypolskiej. Będą mogli w każdym programie teraz opowiadać o tym, jaka to Polska jest antyrosyjska. Zobaczcie, atakują nawet naszych ambasadorów, a przecież według prawa międzynarodowego ambasadorzy to świętość. Czy to było w interesie Polski? W ogóle, w żadnym interesie Polski nie było zaatakowanie przez ukraińskich prowokatorów rosyjskiego ambasadora. To było na rękę Ukrainie i Rosji i być może było nawet sterowane czy z Moskwy, czy z Kijowa, tego nie wiem. To muszą sprawdzić służby specjalne i opowiedzieć nam o tym, bądź po prostu zająć się tym w jakiś sposób. Przede wszystkim, co bym zrobił? Zrobiłbym tak, że deportowałbym tych ludzi po prostu, bo oni nie zasługują na to, żeby siedzieć w Polsce. Wyobrażacie sobie? Wojna się toczy na Ukrainie, a tutaj przyjeżdżają Ukraińcy i nam syf robią w Polsce. Przyjeżdżają tutaj i bawią się w politykę międzynarodową. No, zamiast naszego MSZ-u to Ukraińcy teraz mają uchodźcy prowadzić politykę w bezpiecznym kraju, gdzie mają wszystko praktycznie za darmo w tej chwili i jeszcze bawią się w politykę międzynarodową, polsko-rosyjską w tym przypadku. Moim zdaniem to jest niedopuszczalne i to jest w interesie Kijowa również, tak jak wspomniałem, w interesie Kijowa, ponieważ wciągnięcie Polski do wojny, czy NATO do wojny jest w interesie Kijowa, ponieważ będą wtedy bezpieczniejsi. Interes Ukrainy nie jest jednoznaczny z interesem Polski, jak widzimy na tym przykładzie. To jest też w interesie Rosji, co zrobili ci Ukraińcy. No przecież już wspomniałem także na te klatki, klisze, ale będzie też możliwość denazyfikacji Polski. Przecież ambasador 9 maja składał kwiaty nie bez przyczyny, przecież ta antyfaszystowska Armia Czerwona wyzwalała według nich Polskę. No i jak to się ładnie sprzeda, przecież, czy w Berlinie nawet, gdzie dzisiaj świętują i wczoraj świętowali, sowieckie flagi powiewały, rosyjskie, niemieckie, w walce nad faszyzmem. A kto rządzi według międzynarodowej opinii lewicowo-liberalnej w Polsce? Faszyści. No a kto ma rządzić, tak? Jeżeli nie jest od nich. W związku z czym to się wpisuje w tą międzynarodową propagandę, no i w to, co Ruscy uważają, tak? Czyli to, że trzeba denazyfikować, defaszyzować Ukrainę, tak samo z Polską by z chęcią zrobili i to jest dostarczanie im argumentów. I nieważne, czy to zrobili Ukraińcy, czy nie. To było na terytorium Polski, to był ambasador rosyjski w Warszawie, a nie w Kijowie, więc to wszystko spadnie na nas. A jeżeli polskie władze się tego nie odetną, to będzie to strzał w stopę po prostu. Trzeba odcinać się od takich głupich akcji, ponieważ tak jak wspomniałem, należy odcinać się do tego ambasadora, milczeć na jego temat. On jest nikim ważnym dla nas tak naprawdę. Atakowanie go to jest właśnie jeden z forteli, tak? No przecież oni go wystawiają i właśnie liczą na to, że zostanie zaatakowany. Tylko idiota mógł myśleć, że że zaatakowanie go może coś przynieść. No, co przyniosło Polsce? Straty wizerunkowe wśród lewicowo-liberalnych mediów, które popierają tę głupią narrację o 9 maja, wyzwoleniu i tak dalej, antyfaszyzmie, no a także rosyjskim mediom, rosyjskie władzy. Zobaczcie, w Polsce atakuje się ambasadora, który składa naszym bohaterom, tak oni mówią o tych czerwonych, prawda, czerwonych faszystach, jak niektórzy to wspominali, co się burzyli. Atakują jego w dzień, w który wyzwolili tak nas od Hitlera. Tak, kto może to bronić, tak? Kto może atakować ambasadora, który właśnie składa kwiaty wyzwolicielom od hitleryzmu? No tylko, prawda, naziści, faszyści według nich. W związku z czym pamiętajmy, interes ukraiński nie jest jednoznaczny z interesem Polski. Ci ludzie, którzy to zrobili, trzeba od nich się odciąć, trzeba powiedzieć o tym, że sorry, ale to nasze władze prowadzą tutaj politykę międzynarodową. Tym bardziej, jeżeli jest konflikt, no to trzeba bardzo uważać na to, jak to się robi. Milczeć o tym ambasadorze, żeby nie dostarczać mu amunicji, bo to jest amunicja propagandowa. No a także po prostu naciskać na to, żeby ci Ukraińcy, Ukrainki, którzy wzięli udział w ataku na ambasadora rosyjskiego, deportować, bo to są szkodnicy, to są pożyteczni idioci Putina i Zełenskiego w tej chwili. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Będę coraz częściej starał się nagrywać takie krótkie podsumowania, krótkie komentarze do konkretnych spraw. I mam nadzieję, że pożyteczni idioci Putina nie będą więcej robili nam szkody w Warszawie. Dzięki.